Kochani, odcinek trzeci. Zapoznanie z trasą. Sobota, któryś tam września, cisnę za Marcinem Motyką, ahoj. Dobra, ja gotowy. Ależ tu jest, słuchajcie, bałagan. Fest, takie wertepy tutaj ciasno. Planujemy tu ciasno. Cały czas pracuję nad tymi nogami, żeby one były na płasko, co nie jest łatwe, ale próbuję się do tego przyzwyczaić, bo wiem, że to mi potem w przyszłości zaprocentuje, nawet jak teraz mi jest ciężko i będę na początku z tymi nogami jechał gorzej i wolniej, już się z tym lepiej czuję. Dobra, napędzamy się. Wow! Robią te nogi, robią, robią. Oj, tu było za ciasno. Tak, mniej mówię, bo staram się być skupiony, żeby trzymać tempo mniej więcej Marcina. On, tak widzicie, dobrze się bardzo układa do zakrętu. Trzyma często bardzo ładne, takie ciasne linie, potrafi je utrzymać rower w tym skręcie i tak mięciutko jeździ. Wow, ależ tutaj już, dla mnie tutaj już było mega tam. Kurde. Tam chciałem pójść przez kamień, ale nie poszedłem. Tutaj też zła linia, aj, aj. Jestem Marcin, dobra. Ładnie tu się tam wmontował, widzieliście? W ogóle nie wjechał w te korzenie. Przeskoczył je. Tutaj też bardzo szybko Marcin poszedł przez ten winkiel. Pracuje chłopak z rowerem. Przepięknie.
Tutaj po co cięliśmy, po co tutaj tniemy? O, żeby sobie zrobić lepszą linię, a, a nie gorszą. Nie. Jestem. Może nas puści kolega. Dawajmy, dawajmy. Odcinek trzeci. Czeskie Enduro Serie. Pompa, bo tutaj już jesteśmy. Jeszcze jeden. Dziękuję bardzo. I prostowanie. Wszystko na wprost. Czy na tyle, na ile się da. Tutaj uwierzcie mi, że jak dla mnie to już tutaj jest szybko. To już tak za Marcinem czasami wychodzę poza swoją strefę komfortu, w sensie sam bym tak szybko miejscami nie jechał, ale skoro Marcin jedzie, to znaczy, że się da. Kurde, słuchajcie, cały czas trzymam już nogi płasko. Nie do wiary, dwa zjazdy i się prawie nauczyłem. A pięć lat jeździłem źle. Nóżki płasko, niech, niech pracują. Ale z tymi nogami to jest też tak, że, że kiedyś była taka szkoła, że pamiętam Wojtek Koniuszewski na pierwszym obozie w finale gdzieś tam mnie uczył, że wow, że Darek, nóżka w dół, no na pewnych zakrętach tak trzeba, ale nie na wszystkich, nie zawsze. Trzeba myśleć, dobrze kombinować. Tutaj ładna przecinka. Dobra, ciśniemy mięciutko, mięciutko. Tutaj chyba już jest to zejście do tej, do rzeczki. Jestem Marcin. Jestem, jestem. Dobra, ciśniemy pod górę. Tutaj jest taki ciasny zakręt. A Marcin tutaj na nim robił powtórkę.
Kurde, tam jakbym pojechał wolno, to by było trudno. O i tu jest dla mnie najtrudniejsze miejsce na zawodach, bo... O kurde, jak siadło. Wreszcie ładnie. Tam na poprzednim przejeździe mało mi nogi nie urwało, bo tam zahaczyłem. Tutaj muszę jeszcze odważniej skakać tam przez te kamienie. Ojej. No ładnie Marcin odjeżdża. I tutaj mamy już pozor. Koniec odcinka trzeciego. Żółwik Marcin. Dziękuję. O. Ach.